Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Chciałam podzielić się świadectwem sprzed kilku dni, kiedy zostałam rozłożona, dosłownie tak jak to słowo mówi, rozłożona. Nie sądziłam, że Pan położy mnie do łóżka i to na 2 dni, gdzie praktycznie ciężko było mi pierwszego dnia nawet wstać z łóżka, nie miałam siły, dosłownie całe siły odeszły. I wiem, to było z piątku na sobotę takie przyszły mocne ataki od wroga, taka ciemność w pokoju. W nocy zostałam kilkakrotnie przebudzona. Już wiedziałam, że nie, fizycznie już wiedziałam, że źle się czuję, ale Duch Boży pobudzał mnie do modlitwy, żeby wstawiać się za... I słyszałam jedno imię, modliłam się językami, ale to nie było tak, jak dobrze się czuję i normalnie funkcjonuję, kiedy łatwo modlić się, łatwo wychwalać Pana Jezusa i dziękować, ale to ciężko było wstawiać. I jeszcze te siły wroga atakujące zewsząd. I tak zasypiałam, budziłam się kilkakrotnie, to nawet nie wiem, jakbym chciała podzielić się, ile to było razy, ale to tak kilkakrotnie w nocy, co przysnęłam, to za chwilę byłam budzona, żeby się modlić i wstawiać. I nad ranem chciałam, jak chłopacy pojechali, to chciałam po prostu wstać, żeby zamknąć bramę. No i tutaj było moje zdziwienie, bo już plan sobie ułożony, wstanę, zamknę i nikt nie będzie mi przeszkadzał, a ja będę mogła przespać się, wypocząć, żeby wrócić do normy. Myślałam, że to lekkie takie przeziębienie i że szybko minie. No i okazało się, że wstałam, zrobiłam kilka kroków i taka niemoc, pierwszy raz coś takiego doświadczyłam. Ciemność w oczach, ostatkiem sił na kanapę upadłam, przykryłam się tylko i poszłam spać. Po 2 godzinach może przebudziłam się i dopiero wtedy mogłam podnieść się, żeby pójść i zamknąć tą bramę. I powiem Wam, że Zdałam sobie sprawę, może nawet nie tyle, co ja sobie zdałam sprawę, bo mało sobie zdaję sprawy z tego wszystkiego, co się dzieje, jak ten świat duchowy jest dużo bardziej realny i o tym Pan nam nieraz w słowie mówił, a człowiek w tej, może nawet nie pogoń, ale czasami to brakuje mi innego słowa, żeby jakoś to nagrać, ale w tym wszystkim, co się dzieje, co są pewne rzeczy do wykonania, by tutaj na tym świecie, niby, że zdaję sobie sprawę, że jestem tu pielgrzymem, ale ustaję w tym biegu, bo nie wsłuchuję się tak w głos Ducha Bożego, jak Pan chce prowadzić i Pan po raz kolejny pokazuje mi, że tą lekcję, którą chciał, żebym odrobiła jakiś czas temu, żeby bez względu na to, co się dzieje, żeby dziękować. I to nie, że tylko powiem, o dziękuję Panie, tylko aby być wdzięcznym za wszystko, bo Pan błogosławi i to tak obficie we wszystkim, bo Pan pokazał mi, jak wielkie błogosławieństwo to jest móc wstać, móc koło siebie zrobić te prozaiczne rzeczy, które dotyczą każdego z nas, toaletę, czy nawet usłużenie komu innemu, a tak niewiele za to dziękuję, bo wydaje mi się, że to jest takie normalne, a Pan tutaj dopuścił do takich rzeczy. Jestem, Panie, wdzięczna Tobie, bo nikt tak jak Ty, nikt tak nie jest dobry i żaden nauczyciel nie prowadzi tak cudownie, jak Ty to robisz przez swojego cudownego ducha. Dziękuję Ci dlatego, że Ty powiedziałeś, że nie zostawisz nikogo, nas tutaj na ziemi sierotami, ale dałeś nam swojego ducha, Panie. I dzięki temu możemy uczyć się, możemy poprawiać swoje czyny, ale i także otwierać się na to, abyś Ty nas prowadził. Opowiem Wam, że te 2 dni, kiedy byłam przywiązana do łóżka, kiedy ciężko było mi wstać, nawet podnieść się, uświadomiłam sobie, jakie to wielkie błogosławieństwo móc wstać, pójść i napić się wody, kiedy tutaj przez pierwszy dzień nawet nie mogłam Ani nie miałam nawet, wiecie, pragnienia, żeby napić się. Wiedziałam, że muszę pić, ale nie chciałam ani jeść, ani pić. I powiem wam, że poprzez właśnie to, co Pan Jezus Chrystus dopuszcza, że przychodzi z chorobą, On pokazuje po raz kolejny, żeby wstawiać się za tymi wszystkimi osobami, które są w szpitalach, którzy zmagają się z najróżniejszymi chorobami, z niedyspozycjami ciała, aby wstawiać się za nimi, bo Pan nasz taki był, bo Pan jest miłosierny, pełen miłości i On wyciąga do każdego ręce. My często w tym swoim małym światku dajemy się tak zagrodzić, chociaż może nie powinnam mówić ogólnie, bo to od siebie trzeba przede wszystkim zacząć i jak poddajemy się Panu, to On nas prowadzi. <laughs> Pomału dochodzę do normy, ale powiem wam, że najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że Pan mówi, że On jest moją siłą i On jest moją mocą i to On podnosi. I cudownie być dzieckiem Bożym, pomimo tego, że tak jak Duch Boży powiedział do mnie, że każde jedno dziecko musi przejść, Boże dziecko, chcąc być z Panem i dostać się do Królestwa Bożego, musi przejść wiele prób, wiele doświadczeń, aby nasza wiara była wypróbowana, ale także i nasza miłość. Czy w tym wszystkim będziemy dalej za Panem szli, bo On nas wytapia, abyśmy byli Jego zaszczytnymi naczyniami, które On używa. Dlatego dla Ciebie cała chwała, Panie Jezu, i dziękuję bardzo za każde jedno doświadczenie, za każdego jednego człowieka, którego kładziesz na mojej drodze, bo od każdego człowieka można się uczyć, pomimo tego, że tak wiele osób jest niewierzących, nie chce słuchać, ale czasami mają dużo więcej miłosierdzia, ale i także wdzięczności, choć nie umią, Panie Jezu, i nie znają Ciebie, ale mają wdzięczność do tego wszystkiego, co Ty tutaj stworzyłeś. Dlatego dla Ciebie cała chwała, Panie, bądź wywyższony. A Wam dziękuję, kochani, za wysłuchanie. Niech Was Pan Jezus Chrystus błogosławi i wprowadza Was w te głębokości naszego Pana Jezusa Chrystusa, szerokość i wysokość, bo Pan jest tak cudowny, tak dobry i On przychodzi I posila i wypełnia swoją miłością. A po tej miłości mieliśmy się rozpoznawać z Panem Bogiem.